Witam z trasy do Puszczy Słupskiej. Dzisiaj dziewiąty dzień października. Tym razem jadę do części położonej w powiecie słupskim. Na tak zwane stare śmieci, gdzie się jeździło 20 lat temu. Zobaczymy, co tu słychać po tylu latach. Na parkingu zero samochodów. Zresztą parking już dosyć poważnie zarósł. Ja sobie zaparkowałem koło mojego kolegi posesji i ruszam do Puszczy. Puszcza Słupska. Ściana zachodnia. No powiem, że jak nigdy. Podgrzybków to są setki, jak nie tysiące w lesie. Gdzie się nie spojrzy, całe place. Proszę zobaczyć, jakie gniazda. Jak marzenie. Nikt nie zbiera podgrzybków w tym roku. Wszyscy szukają borowików. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, żeby takie place podgrzybków stały. I to wszędzie, gdzie się nie spojrzy. Tu można przyjechać na 15 minut na podgrzybki i pójść do domu. Puszcza Słupska. Las sosnowo-świerkowy, a w nim pierwszy dzisiaj borowiczek. Stary okaz, niestety chyba będzie sam robak. Zara pójdzie na nóż. Młodnik bukowy i świerkowy, a pod nim świeci się kto? Kapelusz borowika. Coś z tym borowikiem jest nie tak. Sam robak. I zmarznięty jest. Nic z niego nie będzie. Mróz tu był. 5 km od parkingu. W końcu jakiś prawdziwek. Trochę ładniejszy. Ciężko jest w tej puszczy. Puszcza jest przepiękna, powiem. Naprawdę jest wymarzona. Miks różnych drzew, zakamarków różnych. Fajnie jest tutaj, nie powiem. Ale jeśli chodzi o grzyby, to różnie. Nareszcie jakiś młodszy okaz borowika. O, prawie biały pod spodem. W takim lesie mieszanym. Pięknym lesie, bym powiedział. Tam mam jeszcze dwa przygotowane borowiczki do wzięcia. A tam dalej sobie stoi trzeci. Na razie borowiki takie sobie, bym powiedział. Nawet nie za ciekawe. Niektóre są dosyć robaczywe. Nie ma po prostu tych spektakularnych, pięknych borowików. Tu mam dwa. Pójdę od razu po ten trzeci. W ogóle grzybów jest bardzo dużo różnych. Podgrzybków, różnych dziwnych grzybów, których nie znam.
No ale się trafiło tutaj jakieś takie borowikowate miejsce. Jechałem rowerem i tyle podgrzybków, mówię, jest to może jacyś borowiki jakieś, może ich pilnują. No i okazało się, że faktycznie, że jest ich tutaj trochę. Tych borowików, teraz pod bukiem. Piękny las mieszany, bukowo-świerkowo-sosnowy. Wszak to jeszcze nie Boże Narodzenie, ale jaki prezent pod choinką dla grzybiarza może być w lesie? Borowik. Jak tam się do niego dostać, pytanie. Wszędzie krzaki, padało trochę, jest mokro, ale jakoś tam do niego dojdziemy. O, jaki piękny borowiczek od Mikołaja Leśnego. No i jest. Gdzieś na puszczańskim dukcie borowiczek w stylu pana Romka. Dopiero co wyłazi. Ale maleńki. O, zagrzebiemy i teraz się podelektujemy jego widokiem. Ale brudas. Tu kałuża z boku jest, czy mi się zdawało? Wezmę go zaraz, powycieram trochę mchu, bo jest w koszyku, będzie pełno piasku od niego. A obok muchomor. I jakieś olszówki rosną, podgrzybki. Naprawdę jest bardzo dużo grzybów. Gdzieś na rozdrożu dróg stoi sobie taki poobgryzany borowik. Widać, że zmarznięty, ale jest dosyć jędrny. Przed chwilą pojechał ciągnik. Widok był oszałamiający. Cała przyczepa zabitych jeleni. 9 km 300 metrów. I nareszcie jest borowik na zielonym dywanie. Taki ładny. Bardzo ładny. Niezmarznięty. O! Spektakularny. Piękny. Borowiczek. Piękny. Dzisiaj najładniejszy. Czas odjazdu. Udało się uzbierać taki płaski koszyczek w puszczy dzisiaj. Zimno jest. Znowu się robi zimno na wieczór, bo nie ma za dużo chmur.